System awaryjnego hamowania już znamy. Owszem, działa, ale chodzi o to, żeby działał jeszcze lepiej.
Systemy trzeba rozwijać, nie można tutaj stać w miejscu, musimy wdrażać nowe rozwiązania, nowe podejście, tak aby bezpieczeństwo było jak najwyższe.
Stąd nasza wizyta na torze Silesia. Tutaj podpatrywaliśmy, jak wygląda testowanie rozmaitych sterowników. Na potrzeby laboratorium, choćby polowego, wszystkie zmienne i niepotrzebne czynniki zostały wyeliminowane, włącznie z kierowcą.
Jest tu m.in. umieszczony steering robot, który odpowiada, że punkt kolizji z pieszym, z targetem będzie idealnie w tym miejscu i po tej ścieżce będzie wyznaczonej jechał. Z tyłu mamy zamocowane kontrolery różnego rodzaju do obsługi tych robotów i do pełnej synchronizacji z platformą, po której porusza się pieszy.
Tu akurat mamy scenariusz napisany przez Euro NCAP. Auto jedzie z prędkością 20 km na godzinę, a na jezdnię wbiega dziecko. Kamera w aucie to zauważa i każe hamulcom zatrzymać pojazd. Ten sprawdzian samochód zdał na szóstkę.
20 km na godzinę to tak naprawdę jeden z dość trudnych testów, trzeba przyznać, ponieważ jest to test, w którym samochód oczywiście musi się w pełni zatrzymać, ale także decyzyjność kamery, czy to dziecko jednak wybiegnie, czy nie, przy takich prędkościach jest też trudnym testem, tak z punktu widzenia algorytmu.
In Częstochowa, but also in Łódź, where the colleagues contribute to function development, to develop the driving policies for automated drive, but also contribute.
W Częstochowie i Łodzi nasze oddziały pracują nad rozwojem systemów do jazdy autonomicznej, ale też ulepszają kamery, sterowniki, a w przyszłości będą pracowały nad superkomputerami.
Wiele nowych rozwiązań mają także jednostki latające, nawet takie z pozoru archaiczne jak sterowce. W środku jednak to zupełnie inna bajka. W kabinie zrobionej z lekkich materiałów jest znacznie ciszej niż w samolocie, a poza tym tam nie można wystawić ręki za okno, a tu tak. Zeppelin przyleciał do nas prosto z wystawy motoryzacyjnej w Monachium. Jednostka promuje strategię Next Generation Mobility. Now.
We would like to be part of that mobility as a service, so to provide mobility for all aspects of life, yeah, not just in the passenger market, but also in industrialization, in commercial vehicles.
Chcemy tworzyć usługi potrzebne do podróżowania, by zapewnić mobilność każdej dziedzinie życia. Nie tylko w samochodach, ale w przemyśle. W autach użytkowych, w infrastrukturze, a nawet w elektrycznych rowerach, bo robimy też do nich napędy.
Jeśli ktoś miał szczęście, to mógł zobaczyć tego gigantycznego sterowca w ostatnich dniach w południowej Polsce.